Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. Zaczynamy ciąg dalszy, żeby tutaj podziałać troszeczkę, porobić z tymi zwierzątkami. Tutaj chyba się kalendarzyk zmienił. Tak jest, zmieniło się. Więc ja mam tutaj jakieś dziwne, dziwne rzeczy. Po prostu posprzedawałem jakieś zwierzęta, które powinienem już mieć, a okazuje się, że one są sprzedane. W ostatnim filmiku odkryliśmy, że nie mamy jakiegoś zwierzaczka. Powiem wam, wiecie co teraz odkryłem? Zobaczcie, że tutaj jest... Dobra, bonusik, pakiecik, bierzemy bocianka czarnego. Dzięki. Że tutaj jest zwierzę typu... Pierwsze zwierzę żółwik. I wiecie co? Zobaczcie, ja tego żółwia nie mam. Przejdziemy sobie tutaj. Tutaj zwierzęta stepowe. I zobaczcie, tego żółwia tutaj normalnie nie ma. Tu jest żółwik. Ja go nie mam. Nie wiem, jak to się stało. Pewnie przy usuwaniu był konkurs na żółwie. I ja po prostu wszystkie żółwie wrzuciłem właśnie w ten konkurs. I takim cudem nie mam żółwika. Ale żółwika nie postawię, bo po prostu nie mam możliwości tutaj gdziekolwiek go postawienia. Nie ma po prostu miejsca, żeby go postawić. No i go nie postawię, tak? Bo mamy tutaj za mało miejsca tutaj w tym parku. Tak się rozpędził z powiększaniem wybiegów, że brakło miejsca na zwierzęta. Ale mam zamiar po prostu wykupić jedną działkę, dlatego też dorzuciłem diamentów. I zastanawiam się nad działką, myślę nad tą, bo tu jest opcjonalnie. Myślę, że tutaj by weszły... No nie. Miałem nadzieję, że wejdą tutaj dwie działki, ale nie wejdą tutaj dwie działki. Tu będzie jedna droga. Miałem nadzieję, że wejdą właśnie dwie działki tutaj. Dwie takie te. Tu by wszedł jeden, tu by wszedł drugi i trzeci już nie wejdzie. No nie fajnie. No miałem nadzieję, że wejdą właśnie dwie tu. Jak to wezmę, to wejdą tutaj trzy takie te raczej. Ale niestety no nie wejdą. Nie da mi to tutaj nic. Tu jest za 240, 270, 230. Zobaczymy tutaj z przodu. 300, 150 tu. 300. Muszę znaleźć jakąś taką mniejszą. O, 210. 250. 400, drogo. 280, 300. No.
240. Tutaj bym chyba postawił 170. Tutaj postawimy wybiegi. No tutaj by weszły. Jeden, dwa by tutaj nam, dwa wybiegi by nam tutaj weszły. Dwa wybiegi by nam tutaj weszły, z tego co widzę. I chyba po prostu weźmiemy taką działeczkę. Ona będzie kosztować nas 113 teraz. Choć w sumie większa działeczka więcej rabatu nam da. Może by w sumie te dwie sobie tutaj wykupić. Bo tutaj są już tak fest powiększone, a ta kosztuje 350. 350, a tutaj nam brakuje troszkę. Tutaj by był jeden, dwa, trzy. I może, żeby one były wążejsze, to nam wejdzie ich więcej, bo do góry mogą być dłuższe. Dobra, myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Tu jest 243. Strasznie dużo, strasznie dużo, powiem wam. Strasznie dużo. Dobra, weźmiemy na razie tą działeczkę, tą krótką działeczkę tutaj. Za 113, no. Muszę to przemyśleć. Dwa. Ja mam dwoje zwierząt do postawienia na pewno. Do czego ja jeszcze potrzebuję diamenty? 227 i tutaj nam dużo miejsca już zrobi. Myślę, że dwa tutaj też postawię. Tutaj jest za 100, ale nie ma tutaj przejścia nawet. To musiałbym tutaj przejście robić. Tutaj jest za 320, coś tam mnie nawet nie stać. Za 120 i tutaj będą na 2. A zobaczymy, ja by sobie tu jakieś takie... O, tu będzie do wykupienia. Na 105, na 104, na 102, na 101. Wiecie co? Na 101. 13 tysięcy. To ja się zastanawiam, czy ja w ogóle... Nie, to ja poczekam w sumie. 13 milionów expa potrzebuję. <clears throat> Nie, to ja w sumie poczekam. Powiem wam, poczekam z tą rozbudową, aż zdobędziemy po prostu to z levela, aż się nam odblokuje teren i wtedy postawimy sobie tam zwierzątka. Dobra, coś nam tu chce dorosnąć. Śmiało rośnij. I pewnie tutaj będzie ten sam motyw, że będą jakieś zwierzątka sprzedane. Więc ja robię sobie dzisiaj tutaj zadanka, misję. W sumie tutaj obrabianie zwierzątek.
Gdzie mamy miejsce? Tu mamy miejsce. O, a tu mi nie wejdzie. Czemu tutaj mam takie coś postawione? Obrabianie zwierzątek dlatego, żeby postawić nam zwierzątka, które... To się będzie budować? Nie, to się będzie budować 4 minuty. Żeby zdobyć tego expa, tego levela po prostu, którego mamy. Więc czy ja mam tutaj jakichś pracowników na przykład, żeby puścić? Tak, mam 10. Więc mogę sobie jakichś pracowników... O, nie wiem, czy on tu ma coś do podlewania w ogóle. O, śmieciarz jeden został. Dobra, niech idzie. Wykorzystam pracowników, niech przynajmniej coś expa dawają. Zawsze to jest jakaś ilość expa. I zbieramy te 13 milionów. Troszkę powalczymy. Obstawiam, że to zajmie z miesiąc na zbieranie mi tego tych 13 milionów. Ale no powalczymy o to i zobaczymy, jak to pójdzie. Powiem wam, no można by było już się wziąć za rozbudowę tutaj tego parku. Powiększyć niektóre wybiegi. Ale czy znów nie będzie taki sam problem? Nie, tu mamy miejsca, powiem wam, dużo, bardzo dużo miejsca tutaj jest, z tego co widzę. Więc można by tu było jakieś wybiegi wstawiać dalej. Drogę zrobić i zacząć od tutaj na przykład od samego przodu, na przykład, gdzie jest wejście do zoo? Tu jest wejście do zoo. I tutaj mamy max 4, czyli mamy powiększone na maksa. Tutaj mamy max 10. O! To aż o 10 może być. To może być duży wybieg, naprawdę duży wybieg to tutaj może być. Czy my możemy ten wybieg tak powiększyć aż o 10? Z tego co widzę, to będzie gigantyczny wybieg. Ja muszę znaleźć teraz, gdzie ja mam ten wolny teren. Tak będzie ciężko znaleźć. Nie, to jest gdzieś tutaj. O, tutaj. Tutaj, tutaj i tutaj. I powiększenie na 10, ile to zajmie? Ja powiększę sobie to w dół. Może na 10 to będzie troszkę przesadne, jak ja to powiększę. Dopiero mam 3. To będzie naprawdę gigantyczny wybieg. Ej, no nie przesadzajcie, że to będzie taki wybieg. To faktycznie zajmie miejsca masę. Jest 5. I zobaczcie, jaki ten wybieg jest duży. Ja więcej tych zwierząt chyba nie mam tego rodzaju. Tu jest, nie, tu są leśne, te są tutaj. Więcej tego, nie, mam jednego. Mogę jednego dostawić. Aha, nie ma połączenia z wejściem, dobra. Zaraz tu zrobimy jakąś Muszę gdzieś jakąś dróżkę zrobić. Muszę się tu przebić przez to po prostu wszystko. Muszę poprzesuwać te wybiegi i poprowadzić jakąś dróżkę. Nie wiem jeszcze jak, dokładnie jak ją poprowadzić. Zrobimy tak prosto do góry. Ej, co mi to robisz? Dobra, ale skaka mi z tą drogą. Gdzieś w dół, gdzieś... No tu też miejsce zajęte. Czyli musi jechać tu po środku. Muszę to przesunąć jeszcze do góry. Myślę, że tak. Czemu tego wyżej nie dało rady zrobić? Tak dziwnie tutaj jest. Dobra, kupimy troszkę tej drogi. Tak dziwnie, bo ani w dół, ani w górę, nie? Tak śmiesznie to tutaj zrobili. Ta droga musi iść po środku. Śmiesznie, strasznie śmiesznie to zrobili. Strasznie dużo terenu to marnuje. A nie mogę nic zrobić. A jakbym chciał zrobić tutaj po górze, no to tu jest tak samo. No tu jest troszkę bliżej. Ja muszę aż tutaj dojechać z tą drogą. No, zobaczcie, jak tutaj tej drogi, tego pola zabiera. Strasznie dużo. No nie fajnie to tutaj jest rozwiązane, widzę. Się cieszyłem, że tu będzie taki duży obszar. A praktycznie połowę zajmie mi ta droga, bo nie da się tutaj inaczej tej drogi położyć. No nie fajnie, powiem wam, nie fajnie. Tutaj choćbym chciał dać dwa wybiegi, no to nie zmieszczę tutaj dwóch wybiegów. Teraz jest wybieg. Jakbym drogę podsunę drogę pod samo. Na przykład tak. I czy ja tu zmieszczę drugi wybieg? Raz, dwa, trzy. No nie zmieści mi się drugi wybieg. Choćbym chciał, nie zmieści mi się za nic tu drugi wybieg. Dobra, zostawmy to tak, jak to jest na razie. Póki co przeniesiemy ten tutaj. Co tutaj jest? To jest do kupienia za te, więc nie będziemy tego kupywać. Mamy przeniesione tu. No i co to jest? Taki odstęp. Mogę to tutaj dać dalej, ale nie, muszę to tutaj o jeden przybliżyć. Strasznie, strasznie źle te działki tutaj są zrobione. Strasznie źle. Strasznie niefajnie. No i tutaj takiego miejsca mi nadbywa i z tym miejscem nic nie zrobię, bo tak po prostu jest zrobiony teren. No nie fajnie, powiem wam. I to tak praktycznie w całym... Gdzie mam drugiego bocianka? W całej tutaj tak... W całym tutaj tej mapie tak jest po prostu zrobione.
To mam za darmo? Mam za darmo, dobra. To mogę nie, no, nie będziemy stawiać. Zobaczymy, czy możemy coś tu na te wybiegi podostawiać tym zwierzątkom. Ja zrobię do zwierząt po prostu powiększę wybiegi, które mam rozmnożone. O, tak zrobimy. Właśnie. Czarnego misia. Znajdziemy czarnego misia. Ale śmieci, trzeba to wyzbierać. To jest ten czarny misiu? To jest ten, nie? Nie. To jest jakiś inny niedźwiedź. To nie jest ten. Tu jest ten misiu ten. Nie, to jest ten. Czemu tu jest jeden tylko na wybiegu? Nie, niedźwiedź himalajski, a to jest? Nie, to jest inny. Gdzie ja mam niedźwiedzia himalajskiego, tak a propos? Tutaj? Niedźwiedź himalajski. I ile tutaj mamy? 3, a możemy mieć maksymalnie 5. On tu jest w takim wąskim miejscu wsadzony. Więc przeniesiemy go tutaj. Przeniesiemy go, wiecie gdzie go przeniesiemy? Jak znajdziemy, gdzie go mamy przenieść. Ja nie wiem, jak ja mam szukać tej drogi. Dobra, pojedziemy za drogą. Może uda się to znaleźć. Tutaj, tutaj, nie, tutaj jest koniec. Tutaj, tutaj. <laughs> Powiem wam, naszukamy się tego terenu, gdzie my to mamy postawić. Dobra, spróbujemy to obrócić. Ej, ej, no nieładnie. Nieładnie, tak, że się tego naszukał, a to mi wcięło. Gdzie jest teraz mój niedźwiedź? Gdzie jest teraz mój niedźwiedź? Tu jest mój niedźwiedź. I gdzieś to tam w rogu było. Dobra, tak, gdzieś to tu było. Tutaj. Spróbujemy to obrócić. To jest dość długie. Nie, to nam nie wlezie tutaj. Za żadne skarby nam to tutaj nie wlezie. Tu nas ta droga będzie blokować. Musielibyśmy trochę kształt tego wybiegu zmienić. Ale on jest tak duży, że on po prostu zajmie nam całą tą teren tutaj. Dobra, wlepimy go tutaj. I jeżeli my go chcemy powiększyć jeszcze o te 5, to chyba będzie tutaj górą powiększony. Jeszcze 3. 4. I o 5 kostek musiałbym jeszcze powiększyć. Raz, dwa, trzy. No nie wejdzie. A nie wejdzie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Zrobimy takie coś. O. O 5 jest powiększony. Tu można jeden zmniejszyć i dać jakieś roślinki tutaj postawić. W sumie o jeden możemy tutaj zmniejszyć, bo nie jest tu potrzebne takie duże. O. Możemy tu na przykład kosze na śmieci albo coś dać. No i mogę sobie wstawić tutaj parę zwierząt, ale nie przesadzajmy, nie za dużo, bo 5 jest maksimum, które można tutaj wstawić. No więcej nie wstawię. Dobra. Te dzikany, no czemu tutaj mam niepostawione? Powinny być postawione wszystkie. Jest, dobra. I mamy 4 z 5, a można 10 mieć, to będzie jeszcze rozwiększe. Zobaczcie, jakie to jest duże. To będzie takie duży wybieg. I zobaczcie, ile tu miejsca się traci. Ile się tu wszędzie miejsca traci. No bezsensowne takie coś jest, bezsensowne, powiem wam. Nie podoba mi się ułożenie tutaj tej mapy. Coś nie do końca im wyszły te działki tutaj. Dobra, mamy kolejnego. Jeszcze sobie zrobimy teraz tego, ale tego to ja nie znajdę. Ja go muszę znaleźć tutaj przez mapę, bo tego zwierzaka nie znajdę. No troszkę mi tutaj już ucieka tych zwierząt. Jodłowy gaj, tu jest ten. To jest to? To jest to. Nie to, nie to. Wybieg cały. W ogóle ile tu na tym wybiegu się mieści? 6 może się zmieścić. Dobra, to bierzemy ten wybieg też do góry. I damy ten wybieg na przykład tutaj. I powiększymy, ile się da. Na 6 można maksymalnie zrobić. Mamy 3. No i to by nie chcieć, nas tu droga nie puszcza znów. Znów nas droga nie puszcza, żeby tutaj to przesunąć. No, tutaj nie przesunę do góry już nic, bo już blokuje. Tutaj nas droga blokuje i po prostu nie można nic zrobić. Jeszcze 4. Miejsce zajęte. No i co? Jaki bezsens, bo powiem wam, jaki bezsens. Zobaczcie. Ani dosunąć, ani przesunąć, ani nic z tym zrobić. Nawet ja tutaj nie mogę drogi zrobić. Zobaczcie, tak to dosunę. I tutaj powinno mi wejść jeszcze jedno powiększenie. Powinno mi tutaj wejść. Spokojnie jedno powiększenie powinno wejść, ale co? Nie wejdzie. No nie wejdzie. No powiem wam, no nie podoba mi się to. Albo się coś z tymi drogami poknociło, ale tutaj wszystko w miarę pasuje. No tutaj znów jest coś. No nie, bo tutaj są jakieś takie odstępy dziwne porobione. Tutaj tak niby pasuje wszystko obok działek, to tutaj w tym miejscu. No tutaj też, o, takie odstępy jakieś są dziwne.
Coś się po prostu porozstawiało tutaj z tymi działeczkami. Tak niefajnie, niefajnie powiem wam. Dobra, powiększyliśmy tutaj. Gdzie to mamy to zwierzę? O ileśmy powiększyli? O 2. To jak tu mam więcej, ale 2 wstawimy sobie przynajmniej. Będzie więcej expa, będzie więcej wszystkiego. Dobra, 2 wstawimy i powiem wam, chyba nie ma co szaleć z tym powiększaniem, bo krzywe są te działki, nie pasują te działki. Ja bym mógł wykupić tutaj jakieś tereny, myślę, bo teraz jest rabaty na to, więc można by było tutaj coś wykupić. Tutaj się dostanę? Nie dostanę się tutaj do tego. Czy my możemy tutaj coś w środeczku wykupić? Nic. Tutaj możemy wykupić i tutaj. To ja bym tutaj ten teren wykupił. To jest 320 tysięcy. Więc ja sobie go kupię, bo jest to w promocji. Co sobie jeszcze tu możemy kupić? Możemy sobie jeszcze tutaj kupić. Ciekawe, czy jak to tutaj kupimy, czy tutaj z drogą przejdziemy. No, wydaje mi się, że tak, że przejdziemy z drogą. Wydaje mi się, że tak. Więc może nie jest tak źle. Ile to kosztuje? 600 tysięcy. Ile to będzie nas kosztować? 450 tysięcy. No zje mi to całą kasę. Całą kasę mi to zje. Ale jest rabat. Dobra, bierzemy. Bierzemy. Nie będziemy biedować. Jest rabat. Tutaj nie będę wykupywał, bo i tak tam nie mam dojścia. Tutaj 101, to wykupimy na 101. Tutaj coś jest do wykupienia gdzieś. Tutaj jeszcze jest. I tutaj nie. Tu jeszcze by szło wykupić. To będzie ile? 300, no już mnie nie stać, dobra. No to wykupiliśmy tyle, trochęśmy powykupywali. Trochęśmy tutaj porobili ze zwierzątkami, expa pozbierali. Więc lekka przebudowa tutaj tego parku jest. Nowe zwierzęta wkraczają. Zobaczymy, czy nie mamy coś jeszcze w głównym do przeniesienia. I sobie tutaj poprzenoszę. Ale na dziś myślę to tyle. Jak się Wam filmik podobał, łapki w górę, komentarze mile widziane. Nie zapomnijcie o subskrypcjach i do zobaczenia. Cześć Wam!